Sekretarz Skarbu Janet Yellen zapewniła we wtorek swoje jak największe, ba, ba, najsilniejsze poparcie dla programu upłynnienia około trzystu miliardów dolarów zamrożonych aktywów rosyjskiego banku centralnego i wykorzystania ich do długoterminowej odbudowy Ukrainy. Jeżeli sekretarz Skarbu U S A robi coś takiego, to znaczy, że dzieje się coś istotnego wokół tej kwestii. Konieczne i pilne jest znalezienie przez naszą koalicję sposobu na uwolnienie wartości tych unieruchomionych aktywów, aby wesprzeć ciągły opór Ukrainy i długoterminową odbudowę. Wierzę, że istnieją mocne międzynarodowe argumenty prawne, gospodarcze i moralne, które przemawiają za dalszym postępem w tej kwestii. Byłaby to zdecydowana odpowiedź na bezprecedensowe zagrożenie ze strony Rosji dla globalnej stabilności. Tak powiedziała Ellen, tak powiedziała Yellen w São Paulo w Brazylii, gdzie grupa ministrów G dwadzieścia, ministrów finansów, w tym tygodniu spotka się także z prezesami banków centralnych. Zwróćmy uwagę na akcenty. Już nie tylko odbudowa, ale także by wesprzeć ciągły opór Ukrainy, czyli zakupy broni i amunicji. To pozwalałoby ominąć blokadę, jaką stawia trzęsąca w tej chwili republikanami w Izbie Reprezentantów frakcja MAGA Donalda Trumpa, która całkowicie blokuje ustawę Senatu obejmującą pomoc nie tylko dla Ukrainy, ale i dla Tajwanu oraz Izraela. Z punktu widzenia Amerykanów skonfiskowanie, bo na tym by to praktycznie polegało, rosyjskich aktywów ma jeszcze jedną zaletę. Większość z tych trzystu miliardów znajduje się nie w U S A, lecz w Unii Europejskiej. Jest to niemal dokładnie dwie trzecie, przy czym największa część jest w posiadaniu belgijskiej giełdy rozliczeniowej Euroclear. Same odsetki od kwoty znajdującej się w dyspozycji tej giełdy wygenerowały za rok dwa tysiące dwudziesty trzeci aż cztery i cztery dziesiąte miliarda euro zysków. Na początku tego miesiąca Unia Europejska przyjęła ustawę nakazującą przeznaczanie tych nieoczekiwanych zysków z zamrożonych aktywów rosyjskiego banku centralnego na potrzeby zaopatrzenia Ukrainy, także wojennego. Yellen nazywa to działaniem, które w pełni popieram i popiera cała administracja Joe Bidena. Wykorzystanie aktywów, aby pomóc Ukrainie, wyjaśniłoby, że Rosja nie może wygrać poprzez przedłużanie wojny i zachęciłoby ją do dojścia do stołu rokowań w celu wynegocjowania sprawiedliwego pokoju z Ukrainą. Tak stwierdziła Yellen. Jak dodała, nie zaszkodzi to pozycji funta, dolara czy euro na międzynarodowych rynkach.
Opinia Yellen świadczy także o jednym. Prawnicy zaczynają się dogadywać w kwestii legalności konfiskaty tych funduszy. Jest już w Kongresie U S A dwupartyjny projekt ustawy, zwanej ustawą o odbudowie dobrobytu gospodarczego i szans dla Ukraińców, która właśnie wykorzystywałaby aktywa skonfiskowane rosyjskiemu bankowi centralnemu i inne aktywa rosyjskie na rzecz Ukrainy. Ale znowu ugrzęzła w Izbie Reprezentantów. No taki przypadek. Podobnie jak przypadkiem jest, że speaker Izby Reprezentantów ze strony Republikanów Mike Johnson, jak się okazało, na swoją kampanię wyborczą wziął pieniądze od firmy Etain, niby zarejestrowanej w U S A, ale będącej własnością takich Rosjan jak Konstantin Nikołajew, Mikołaj Jurjew czy Andrzej Kuntabajew. Wszyscy są znani z tego, że są bliższymi lub nieco dalszymi przyjaciółmi Putina, a Kuntabajew wręcz współdziała jako oligarcha z Olegiem Deripaską, który stworzył siatkę przemytu zaawansowanej elektroniki dla rosyjskiego przemysłu wojskowego. Podobnie zresztą jak inny przypadek, że Donald Trump już w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku był z dłuższym pobytem w Leningradzie. Rozmawiał z Wszechzwiązkową Izbą Handlową o interesach, a po powrocie wykupił wielki sponsorowany artykuł w Chicago Tribune, gdzie stwierdzono, że Ameryka musi uznawać prawo Z S R R do części Europy i trzeba się z Z S R R dogadać na gruncie handlowym. Same przypadki, choć ponoć nie ma przypadków, są tylko znaki.